O, i tam pan płynie. Tam pan płynie. Dałem kaczkom z tego wodopoju tutaj. Co to jest? Od czasu do czasu to jest dozowane. Tam jakiś zegar jest chyba wsadzony albo coś takiego. Kaczki strasznie są jakieś takie. Jedno drugie dziobie wygania, bo drugiemu nie da. Zabraknie. No strasznie takie. Samolot idzie do lądowania, coś. Znów samoloty zaczynają latać. Pisali na temat, że nie ma miejsca, żeby lądować. Muszą nad miejscowościami. Koniecznie jest potrzebne lotnisko pod Łodzią, niestety. Centralny port lotniczy, a nie to. Tusek swoim kolegom i braciom z Deutschlandu robi przysługę. Pozdrawiam pani doktor, u której byłem o 10:30 na Fabrycznej. No nie wolno mi nazwiska podawać, ale dziękuję pani doktor za wypisanie lekarstw i skierowań. Do miłego. O, tam kraulem płynie teraz pan. No dobra.